Feliks Żukowski objął dyrekcję Teatru Jaracza niejako w biegu. Po sukcesach aktorskich w Teatrze Wrocławskim, Nagroda Państwowa za rolę Lenina, postanowił wrócić do Łodzi i zaangażował się do Teatru Galla. Pierwszą jego rolą był dyrektor w sztuce Alioszyna pod tymże tytułem. Ta właśnie rola zasugerowała władzom miasta powierzenie dyrekcji Żukowskiemu. Jeśli będzie takim dyrektorem, jakim jest w sztuce Alioszyna, pisał Roman Szydłowski, zdobędzie jeszcze nie jeden laur, nie tylko jako aktor, ale jako kierownik tej ważnej placówki kulturalnej. Trzeba przypomnieć, iż jeszcze od czasów Schillera, kiedy kierownictwo Teatru Wojska Polskiego przeniosło się do Warszawy, ster rządów administracyjnych w teatrze dzierżyła twardą ręką Sabina Nowicka, znakomita organizatorka, doskonale znająca teatr. Feliks Żukowski, świetny aktor, nie miał żadnego doświadczenia w prowadzeniu teatru. Za to miał mocne oparcie zarówno w pionie administracyjnym, jak i wśród zespołu aktorskiego, który na początku 1953 roku przedstawiał się wcale nieźle. Wprawdzie odszedł do Warszawy Sempoliński, lecz pozostało kilku doskonałych aktorów starszego pokolenia. Stanisław Łapiński, Władysław Walter, Leon Łuszczewski, Andrzej Szalawski, Jadwiga Andrzejewska. Pojawiło się także sporo utalentowanej młodzieży z Jerzym Walczakiem i Urszulą Modrzyńską na czele. Reżyserowali Stefania Domańska, Leon Łuszczewski, Konrad Łaszewski i Czesław Staszewski, a ja objęłam kierownictwo literackie. Teatr Jaracza na mapie teatralnej Łodzi był w niełatwej sytuacji. Teatr Nowy stał się teatrem politycznym. Teatr Powszechny preferował repertuar popularny, a Teatr Żukowskiego znalazł się jak gdyby pośrodku. Nadal obowiązywały surowe dyrektywy. Sztuki współczesne miały reprezentować realizm socjalistyczny, klasyczny realizm krytyczny. Wprawdzie na naradzie teatralnej w lutym 1953 roku minister Leon Kruczkowski stwierdzał, iż duch przedsiębiorstwa zbyt głęboko przeniknął życie i pracę naszych teatrów. Zbiurokratyzował wykonywanie okólników albo lęk przed ich niewykonaniem zastąpiły w dużej mierze to wszystko, co powinno być samą istotą i źródłem siły teatru. A w dyskusji wolano o pokazanie romantycznego teatru, który wyrastał z walki narodu o wolność i wyzwolenie narodowe i społeczne. To jednak wszystko miało być oparte o naukową, marksistowską metodę myślenia. W rok później sam Sokorski nawoływał, by repertuar romantyczny odzyskał swoją pozycję. W naszym życiu teatralnym ale zawsze musimy myśleć o jednej generalnej sprawie, aby nasz repertuar pomógł partii w wychowaniu nowego człowieka.
W pierwszym sezonie można się było poszczycić premierą sztuki Romana Brandstaettera Bonaparte i Sułkowski w reżyserii Łuszczewskiego i Łaszewskiego. Sztuka ukazująca historyczny konflikt francuskiej i polskiej racji stanu w formule teatru poetyckiego świadczyła o pewnej odwadze teatru, szukającego własnej drogi. Wybór tej pozycji zaatakował ostro Stefan Treugutt. Musimy bić płaską deklaratywność ideową, musimy tępić świętej pamięci przeżytki ckliwej moralistyki, podawanej przez tyle dziesiątków lat zamiast prawdy o heroicznej i rewolucyjnej drodze narodu do wolności. Publiczność jednak właśnie od tej premiery poczęła wracać na widownię teatru przy ulicy Jaracza. W pamięci zapisały się trzy role: Andrzeja Szalawskiego, Czesława Przybyły i Jerzego Walczaka. W następnych dwóch sezonach rozgłos ogólnopolski zdobyła inscenizacja Zbójców Fryderyka Schillera w reżyserii Czesława Staszewskiego. Jedna z pierwszych po wojnie premier niemieckiego dramatu romantycznego. Zobaczyliśmy na łódzkiej scenie, pisał Andrzej Władysław Kral, Schillera, którego myśli i idee nie rozpłynęły się w żmudnej i nie zawsze celowej opisowości obyczajowo-historycznej. Schillera bez stylizacji i ładnie komponowanych obrazków. Cała uwaga skupiona jest na postaciach i tekście. Odrzucenie patosu i melodramatyzmu udało się dzięki dwóm protagonistom, Andrzejowi Szalawskiemu w roli Karola i Emilowi Karewiczowi w roli Franciszka. Do sukcesu spektaklu przyczyniły się też niewątpliwie proste w stylu, umowne dekoracje Ewy Soboltowej. W repertuarze Teatru Jaracza znalazło się wiele sztuk współczesnych, szczególnie polskich. Jerzego Lutowskiego, Jerzego Jurandota, Aleksandra Maliszewskiego, Zdzisława Skowrońskiego, Józefa Słotwińskiego, Juliusza Wirskiego i Bronisława Broka. Zainteresowanie wzbudziła inscenizacja sztuki Kazimierza Brandysa Sprawiedliwi ludzie, której akcja rozgrywa się w Łodzi w roku 1905, a wstawki filmowe a la Piscator podkreślały dodatkowo związek teatru ze swoim miastem. Największe powodzenie u publiczności osiągnęła jednak sztuka radziecka Chirurg Korniejczuka z kreacją Szalawskiego w roli tytułowej. Okazało się, że sztuki o lekarzach bez względu na ich rodowód są teatralnym pewnikiem. Pod koniec trzeciego sezonu Żukowskiego w Teatrze Jaracza wystawiono rekonstrukcję schillerowskich Krakowiaków i Górali, zagranych w lipcu 1955 roku z powodzeniem na Dziedzińcu Wawelskim, kiedy nagle i niespodziewanie ministerstwo podjęło decyzję o zmianie dyrekcji. Do Łodzi przyjechał ze Szczecina Emil Chaberski. Było to związane z tendencją oddania sprawiedliwości starym mistrzom teatru, spychanym przez lata na artystyczne rubieże.
Nie było wolnego miejsca w Warszawie, mianowano zatem Chaberskiego dyrektorem renomowanego teatru w Łodzi. Przyczyny zdjęcia Żukowskiego były dla zespołu, krytyków, a nawet władz miejscowych raczej niezrozumiałe. Inscenizację Zbójców i Krakowiaków i Górali uważano za znakomity sprawdzian sił i środków tej sceny. Podkreślano zasługi Żukowskiego w zdynamizowaniu życia teatru, w stabilizacji placówki, w kształtowaniu jej fizjonomii artystycznej, w świadomości potrzeby kontynuacji tradycji tego teatru. Ale dyrektor Centralnego Zarządu Teatrów Jerzy Jasieński był odmiennego zdania.